Witam Was, moi drodzy, bardzo cieplutko i serdecznie w kolejnym odcinku z gry Moonstone Island. Cieszę się bardzo, że gramy dalej, moi drodzy. Ja niestety, albo istety, bo jak już wiecie, gra mi się podoba, nagrywam nie widząc komentarzy z poprzedniego odcinka, więc nie wiem jeszcze, jak odebraliście ten wiosenny festiwal. <clears throat> Słuchajcie, no podoba mi się, dlatego muszę grać dalej. Mamy liścik. Mamy liścik. To Great Spirits. No, aha, że Roana w skrzyni u Roana. Dobra, dobra, to wiemy. Co jeszcze? Ofelia mi coś napisała. Reminder to everyone, please do not damage rocks and trees in the town. Albo no dobra, żebyśmy nie bili drzew w tym. O, już mogę to wziąć. Okej, a to jeszcze? Nie. Dobra, żebyśmy nie bili drzew w mieście. Dobra, zobaczmy, czy się coś urodziło nam, wykluło nowego. Jeszcze nie. Jak długo? Czy ja dostałem? A właśnie, jakieś jajko właśnie, może dostałem. Zaraz zobaczymy. Chodźmy do Rowana i zobaczmy, moi kochani, co nas tam czeka. Jakie skarby dostaniemy. Mam nadzieję, że już otwarty. Zaraz, gdzie jest jego sklep? Po drugiej stronie. Tutaj. Jest 8, to powinien być otwarty. Chyba czy o 9 otwiera? <clears throat> Już jest. Dobra, i co mamy? Czyli tak, statua, tak jak ludzie pisali. Talizman, który właśnie mamy, takich talizmanów pełno. Dobra, następnie Cleanse talizman. Też 4. Study talizman, dobrze. I Special Egg. Uuu. Can be placed in the spirit barn. Oj, tak też zrobię. Cześć, Rowan. Jak tam? A są to mi czy tam... No cześć. Dobra, a wiecie, pamiętacie, że mamy randkę? O kurczę. Czy ja to zapisałem w swoim... O, chodźmy do naszej na razie wybranki. No cześć, Fera. Jakieś nowe te tools? A, faktycznie. Zapomniałem, że możemy sobie kupić lepszy młotek i lepszy kilof.
Okej. Na razie nic nie będziemy sprzedawać. Muszę zobaczyć jeszcze na swoim kalendarzu. Więc wróćmy na szybko do domu. Czy mamy coś na dzisiaj? Bo wiem, że niedługo są urodziny kogoś, chyba Paola, ale to chyba jutro albo pojutrze, teraz nie wiem. Chyba mam nadzieję, że nie w czasie naszej randki, bo się boję, że zapomnę. Włóżmy jajo tutaj. O, i ile czasu ono potrzeba do wyklucia? Nie mam pojęcia. Bo nie wiem, jak się wykluwa te jaja. No dobra, mamy czary różne. Say it's a guy. Hey, it is a guy. Statuę, którą mógłbym gdzieś położyć. Upgrade'ować te karty. Tutaj fit to spirit to remove a card from deck. Jakby nam coś nie podobało się jakaś karta, to możemy faktycznie pousuwać. Dobrze. No i brawo. Teraz tak, mamy jeszcze moonstone, które chcielibyśmy do czegoś użyć. A zobaczmy. Jutro ma urodziny. Nie, Osomo, ale my też mamy randkę. Widzisz? Widzicie? I teraz, o Boże, o której jest ta randka? O 20. A Jezu, gdzie ta randka miała być? <gasps> Ja nie pamiętam. Będę musiał sobie powtórzyć poprzedni odcinek szybciutko. Wow, dobra, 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 dobra. Chcielibyśmy coś porobić, prawda? Mogę zrobić nie, loom. Ale to jest tylko do craftu tych. Greenhouse. A pocket dimension in which crops and flowers from any... Nie, nie zrobię tego. Spirit Barn Portal. My możemy bruma sobie zrobić, szybciej będziemy latać. To jest myśl, moi kochani. Jakbyśmy zrobili sobie bruma. Co jeszcze możemy zrobić? To nie. Co tutaj? Tutaj jakieś pierdoły są. Tutaj jest gotowanko. Dobra, tutaj jest gotowanko. Tutaj jest preparation of coś tam. C jeszcze raz. My jeszcze czego nie mamy zrobionego. To nie chcemy. Tu są jakieś stone fence, wood fence, sprinklery, bottle. Sell crate mamy.
Moonstone Enchanter to mamy, Anvil mamy, Prep Station mamy, Cookbook Stove mamy, jeszcze cały Spirit Brush. Spirit Brush. Carry a spirit tent with you when exploring out the land and avoid passing out. A, no dobra, dobra, dobra. Dobrze, czy ja chcę bruma zrobić? Mogę zrobić miotłę, bo to już mamy zrobione wszystko. To jest ten, tu mamy nowy. Czy ja... Nie, prezentownik nie. Aha, jak to umieszczę gdziekolwiek, to będę miał od razu wejście do barn. No to dobrze by było. Loom by się pewnie przydał. Greenhouse też. Lustro pewnie też. Spirit storage. Access your spirit storage. Ale nie mamy sparksów. Beacon, Spirit Stores, Science Center, Sigil Chalk. Ja bym sobie bruma jednak zrobił, wiecie? Zamiast balonu będzie lepiej mi się latało na inne wyspy. Co ja jeszcze potrzebowałem? Nic więcej. Bez zastanawiania się zbędnego. Zrobiłem i koniec. I zamiast... A nie mam balon. I mam też to. Czyli mam też to dobrze, pięknie. To trzeba będzie go wypróbować w takim razie. To moi drodzy, co ja bym zrobił teraz? Kamień bym wziął. Chociaż czy ja chcę? Nie wiem, dobra. Będę się bawił w kamienie tam. Teraz lecę na plażę. Właściwie nie muszę lecieć na plażę. W dół mapy i lecimy na wyspę, która była poniżej. I tam była jeszcze jedna wyspa. Tam było więcej tych wysp. I chcę zobaczyć, czy ja jestem w stanie stąd odlecieć. Jeszcze to muszę aktywować, patrzcie. Zapomniałem. No okej, no to lecimy. Dlaczego to... Uuu. No jak pięknie, o wiele szybciej. Okej, ale kończy się ten. Widzę czas. Czyli trzeba jakąś wyspę znaleźć. Tu widzę jakąś kolejną wyspę. Mamy. Ślicznie. Jedzenie. Chcemy aktywować? No pewnie, że tak. I co mamy? Taką, bo mamy tej mało. Snorkiel. Pamiętacie, że trzeba snorkiela się znaleźć? Czyli z rurką do oddychania.
Tu mamy kwiatki jakieś. Biorę. Czemu by nie? Biorę. I czy ja zejdę niżej? Zobaczymy. O, tutaj już skończy się wyspa. Ok, mamy tutaj kwiatek. Kolejny kwiatek. Kolejny kwiatek. Dużo kwiatków. Kolejny kwiatek. Tego nie chcę się z nim bić na razie. Kwiatek. Zejdziemy niżej. I stonefruit. Malutka wysepka. Malutka wysepka. Jakbyśmy znaleźli jeszcze moonstone, to by było cudnie. Tylko nie wiem, czy każda wyspa ma swój moonstone. Bo jeżeli tak, to bym musiał pochodzić tutaj w nocy chyba, żeby znaleźć ten moonstone. Tu czwarty poziom, tu czwarty poziom. No bo to jest trochę niżej zejście. I tutaj już jest problem. Czy ja jestem w stanie dolecieć w to miejsce? Tak. Ekstra. Nie widzę Moonstone'a nigdzie. Ale mamy tutaj kolejną wyspę przecież. Ślicznie. I tutaj było... Czy ja mogę sobie... Nie, tutaj nie mogę. Czyli tylko te? Mi się wydawało, że ja mogę balonem przelecieć, czy też nie balonem. Zaraz zobaczymy, czy balon zadziała, ale chyba nie zadziała balon. Nie. Czyli bruma wezmę. Nie ten przycisk. Kamienie porozbijam. Nie, nie bruma w takim razie, tylko młotek. Porozbijam kamienie, żeby mieć parę mostków zrobić. I przejdziemy aktywować tamto coś. Ile ja mogę mostków zrobić? C. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć mam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i brawo.
Level trzeci. Chcę, no będzie trzeba z nim powalczyć niestety. Tutaj mamy Lilię. No dobra. Hopstrow. No to co? No to walka. Jakby nie patrzeć. Bash na początek. I jeszcze to. Na początek. I jeszcze co? I 8. 12, proszę bardzo. No. I twoja runda. Nie możesz? O, jak mi przykro. No to ja w takim razie. 64 damage'a. 7, ale to jest jedyny, który mi go rozwalił. 96. 10. Nie, nie, to musi być ten. Potężny. I po. Dlaczego on mi zniknął? Co się stało, że on mi zniknął? Upgrade w medalionie? Okej. Mamy ciebie. Level up chimney. Ty masz powera, no a co tam? I takie coś. Pewnie, że tak. A ty jak wyglądasz? Uuu, ty prawie życie straciłeś. A może nie miałeś? To one target and yourself. A, dlaczego ja tego nie przeczytałem? O rany, zjedz sobie to. Kurczę. Ten jest silny. HP mu walimy w HP. To. Dobra, to ja muszę jeszcze Lily pada znaleźć jakiegoś. Więcej Lili. Więcej Lili. No dobra, na razie niech jest medalion. Przeglądajmy, oglądajmy, czy są jakieś Lili. Aha, chcemy to aktywować. Tutaj aktywacja kart nowych, co tam, ulepszanie kart to jest najważniejsze. Sobie myślę, nie widzę Lili. Czy ja mogę gdzieś zeskanować Lilię? Bo mi lilia będzie bardzo potrzebna teraz, żeby wyleczyć niektóre moje zwierzątka. No ale jak nie mogę, to nie mogę. Się ciemniej robi. Powoli. Więc będzie łatwiej można znaleźć Tutaj gdzieś tego Moonstone'a, nie? Bo on się powinien mi zaświecić. O, jest tu. Pięknie. No i teraz gwizdeczek. Możemy wracać do domu. Snorkela nigdzie nie widzę żadnego, czyli takiego zwierzaczka, który by... To pewnie musi być jakiś wodny biom. Albo blisko wody. I wracamy do domu. Brawo. Wszyscy idą powoli do domu. Ja też w takim razie. I moi kochani, chciałem zakończyć odcinek tylko na jednym dniu, ale to jest dopiero... No to nie jest długi, to nie będzie długi odcinek. Więc, co sobie pomyślałem, idziemy spać, ja zrobię cięcie, przejrzę dokładnie poprzednie nagranie, o której miałem się umówić z nią, o której się umówiłem, chyba po 20 też, i gdzie, i zobaczymy, czy to oddam, to oddam, to oddam, to oddam. I zobaczymy, jak to będzie nam się jak to będzie wyglądała taka randka. Śpi przez jedną noc. Cyk. O, czekajcie, czekajcie, mamy coś nowego. Spirits. Tame, improve chance to successful tame spirits. Spirit bond. Spirits will stay on one day longer in the spirit balon before running away if not fed. To już mamy. Czyli to, no dobra, to to. I tyle. Dobra, moi drodzy, nic nie sprzedaliśmy, więc robię save'a. Zaraz do was wracam. Ok, moi kochani, sprawdziłem nagranie. O 20 na plaży się umówiliśmy, ale jak tylko nacisnąłem save, zobaczcie, coś takiego się pojawiło. A spirit has hatched in your barn, czyli wykluł nam się nowy duszek. Ok. I teraz jest saved. W takim razie chodźmy zobaczyć tego duszka. To był wodny, pamiętacie? O, co, mamy coś nowego? Bolt. New item discovered. O, i to będzie cały czas rosło mi chyba. O, i to jest... To nie jest level up. Mamy 5 powera.
Powera mu dajemy i jeszcze może to. Basza. To był... O dobra. Czyli water damage. Six tackle. I to. Jeszcze 4. To. I discard one card, draw another card. Play it was the draw. Takie ataki podwójne, no ale dobra. Dobra, na razie to. Tackle 9, tak, tak. Ekstra. I on tu może zostać. Tylko on musi... Aha, ja muszę go karmić, bo inaczej on będzie mi może spierdzielić, jak nie będzie nakarmiony, prawda? Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. A co to jest za roślinka? Bolt. Significantly boost the speed of spirit can be reharvested. Okej. Czyli to on będzie zawsze mi tutaj rósł? Bardzo dobrze, mamy nową roślinkę. Wow. Ślicznie. Brawo. Ekstra. Cudownie. Niesamowite to. Jest super. Dobrze. Dobrze. Co my chcemy robić teraz? Słuchajcie, mam mnóstwo różnych ciekawych rzeczy, ale ja tylko czekam na tą randkę teraz, o niczym innym nie myślę. Urodziny, urodziny, urodziny są naszego przyjaciela Paola. Dobrze mówię? Paolo to był? Nie, Osomo. Osomo. Jak się nie mylę. Jak to ja to mogłem sprawdzić? Tu. Vera mnie lubi. Nie, to jest Quill. Osomo jest taka, Quill. Quill ma urodziny dzisiaj. No dobra, to idziemy poszukać Quilla i wręczymy mu torta. Normalnie. Ej, super. Teraz zacznie się za chwilę grind, nie? Czy tam grind, bo no ja już nie wiem, co mam innego. O, jest, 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 jest! Solenizancie! Let me know. No cześć! Birthday cake. 24. Oh, you got me present too. Nie ma sprawy, kolego. Możemy jeszcze pogadać. A co? Zobacz, jak się przyjemnie rozmawia. Zadowolony jesteś, no bo dostałeś prezent. No i ślicznie. Brawo ty. No, jak ładnie. Paolo. Uuu, <laughs> co to? Village Portal. O, ja muszę to mieć. Wow.
Villager Portrait. Ja muszę to mieć. No trudno. No trudno. To mnie nic innego nie interesuje, tylko... Tak, to jest czat, tak. No dobra, tam. Nieważne, ja... Prezent. Prezent dla mojej przyjaciółki. Ach. Czy ja mogę jej dać prezent przed naszą randką? Bym jej dał prezent przed naszą randką. Ale jej nie ma, ona się pewnie przygotowuje do randki. Zaraz, zaraz, o której miał być otwarty sklep? Opens tomorrow. O, czyli ona ma wtorki zajęte, czy dlatego, że dzisiaj mamy randkę, mamy, dlatego zamknęła? A jest tu. Hej. No cześć. Proszę. A jeszcze sobie... O, no może... 20% chance to mało, nie? Dobra. To tyle. No hej. Dobrze. Bardzo dobrze. Teraz trzeba tylko o 20 na plażę się wybrać. O, patrzcie, tego nie aktywowałem. To jest najlepsze. Tak mi się wydaje. Uff, pięknie. Dobra, wiecie co, ja jeszcze sobie się przejdę do tego doktora Zeda, czy jak on tam ma na imię, bo coś długo się z nim nie widziałem, długo z nim nie gadałem, w sensie takim, że jak tam moje stworki się czują złapane i może... O, ja na jakieś maile dostaję. O, tu jest, dobra. No, halo. No, cześć. Ten in Spirit Research, ja pamiętam, że ja to miałem włączyć, ale kiedy? Goodbye na razie, dajcie mi moment. Kiedy ja miałem włączyć research? Cook a meal from your cookbook and sell it to Osono. O! Dobrze, dobrze, tylko ja nie mam jajek. Tobin, give mu snorkel, to nie mam. Mythical fish, nie mam na razie tych ryb. To jeszcze nie byłem tam. Find all memory shard, oj, to jeszcze nie. Tych seedów to też nie znajdę tak szybko. Claya nie wiem, gdzie jest, Glassa nie wiem, gdzie jest, takich rzeczy na razie nie wiem. Ten Psychic Spirit, dobrze. I ten in Research at the Science Center, dobrze. I to wszystko. Ok, bo my zrobiliśmy tą To jest główna chyba, tak? Bo my zrobiliśmy brum i to już nam zaliczyło kolejne zadanie. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Wracamy w takim razie do bazy. Do domku. To jest 10. Czy ty pogadasz ze mną? Lina? You are not Lina. No pięknie. Na date nie chcę się z nią umawiać. Gifta nie dam jej. Bo już mam wybrankę, więc na razie jestem wierny jednej. I wracam w takim razie do domu. Przespać się, żeby być gotowy na... Czy on zjadł kwiatka? Nie zjadł. Czy ja mogę... Czy on zje kwiatka wieczorem? View stats. Ok. Water, electric, psychic. A to jest defensywa, tak? Dobra. Ok, spoko. Wracajmy do domku. I słuchajcie, moi drodzy, ja... To? A tutaj nie mam miejsca na to, ale to noszę przy sobie. Dobrze, ja się prześpię trochę tak, żeby do tej 20. Albo będę biegał, coś porobię sobie, żeby do tej 20. Czy ja mogę zrobić chociaż 3 jeszcze sztabki miedzi? Mogę. Dobra. Widzimy się koło 20. Moi drodzy, biegnę już do mostu. I jest. Fera. Ma półtorej serduszka już. I'm psyched about this date. Och, no cieszę się z tego. I know I can be pretty flirty, but I get so shy. No, że ona jest, flirtuje, ale też jest bardzo shy, czyli wstydliwa. Cieszę się, że ty przejąłeś inicjatywę. Szczególnie, że jesteś śliczny, nowy, pomagasz. No pięknie. Już czekałem na coś takiego. What should we do? Hold hands? Skinny dipping? Dig a really big hole. <laughs> Wiecie, co wybiorę? Może za rączki? Skinny dipping.
Wybierzmy... Wykopmy wspólnie dziurę. Wow! Spodobało jej się to. Wow! You absolutely read my mind. Czy ja bym wybrał naprawdę dobrą opcję? Mi się wydawało, że jakbym... Bo się trochę zastanawiałem się nad trzymaniem za ręce. Bo sobie, ale myślę, że kurczę, tak od razu ten za ręce, to może za ten. Dobrze wybrałem. I love... Kocham wykopywanie dużych dziur. No proszę, jak dobrze. I możemy... Tylko musimy uważać, żeby nie wykopać całkowicie tak, żebyśmy nie spadli. Okej. Znajdźmy jakieś dobre miejsce na dziurę. O Boże. Ślicznie. Udana randka. Udana randka. Mhm. I koniec dnia. Moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, serdecznie do tego zachęcam. Czekam na komentarze. Trzymajcie się, moi kochani. Bardzo lubię tę grę. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.